ja tak mówiłeś, że kolektor w sumie kosztował? Ten panel? Całość. No niecałe 200 zł. Niecałe 200 zł. I tak, e, szyba jest... E, ze starych okien. Ze starych okien. E, absorber zrobiony jest... Absorber jest ze starych grzejników starych To są dwa czy jeden? Dwa. Dwa. I to na złomie ile one kosztowały? To znaczy jako złom tam użytkowy. Po 3 zł za kilogram, czyli chyba 30 zł. No i tak, i tu następnym kosztem to była ta część yy, ta rama, nie? Tak, tak, to są do kautą gipsu profile Profile. One nie drogie 4 metrowe chyba 11 złotych. To jest dwa takie wyszły. Aha i mówiłeś, że to chyba, ten, ta część plastikowa, nie? To, to była same najdroższa. Lurki, peks, też nie są drogie. Jedynie te złączki. Do tych ruch, te kolanka, trójniki. No, to no, no, są, no, no, Można powiedzieć takim dłuższym elementem. I teraz tak. Tu mamy yy, element. Yy... To są przewody, i na końcu nich są czujniki do odczytu temperatury i do sterowania pompki. Aha. dwa bo są akurat dwa czujniki, tak zrobione. No tak. I z tyłu i blacha. blacha też osobno kupiona, tak, nie? Tak, tak, osobno kupiona. I rama tak samo, nie? Tak. To jest, jest zrobione takich, z odrzutów. Z uchwyty też zrobione. elementu mocujący. I to I to było spawane, nie? Ta, ten profil był spawany? Nie, przykręcany. Przykręcany jest. On jest jest. przykręcony, nie? Może rozbieralne w razie czego. Z tyłu chłata no, mineralna. No, no, no. A, właśnie. Właśnie. I tu z dwóch szyb, nie? Bo jest, gdzie... No Akurat nie było takiego... Dużego kawałka nie miałem, więc trzeba było z dwóch. No tak. Można by to ładniej wyczyścić, ale bałem się, że chyba no pęknie. No. Czekaj, bo wymiary tego są jakie? Hmm, to jest chyba jeden osiem metra kwadratowego wyszło. Nie 8, pamiętam wymiaru. Bo to robiłeś z tego projektu, to znalazłeś w internecie, nie? To znaczy tam wiele projektów miało wpływ na ten Aha, czyli po prostu z kilku budowa, no. Z kilku, nie? Jeden był taki podstawowy, od którego ja chyba zacząłem, nie? No no. A te, te czujniki w jakiej cenie były do tego? Znaczy czujniki to też nie drogie, może sam termometr i później sterownik. Sterownik też nie będzie zbyt drogi, bo to tylko będzie dla elektronika, to jest to po prostu różnicowy mhm. pomiar temperatury. Że jak różnica temperatury na kolektorze będzie wyższa, to się włączy pompka. Aha. No, zrobimy ostatnie ujęcie. Aha i właśnie... Yy, ten stary, yy, stary, stary, to mal, malowałeś czym? Jakimś matem A, czym? Nie, to jest absolwer własnej koncepcji. No właśnie, opisz go. Yy, to jest jak miedzi z lakierem po prostu wymieszany i Aha. pomalowany. I w ten sposób, raz go malowałeś czy dwa? Raz, raz, raz to też nie można Ty te... tu sam spawałeś to, czy to już taki po prostu duży Nie, był? To samemu kolega mi spawał. Tak, a no, właśnie. właśnie czyli po prostu są dwa złożone, nie? Mm. I on spawał. Czyli po prostu koszt 200 zł, później dobry kumpel, który pomoże. No, on robocizny. I robocizny wykonania, mm. nie? Czyli znaczy, Można to było tego nie spawać, no. Ale wtedy nie miałem takiej długiej szyby, by się nie złożyć dwóch. No tak. Po prostu chcieć to móc I w sumie Za 200 zł mamy Kolektor Sprawdzane był, że je ładnie No tak No pamiętam, pokazywałeś mi No i teraz mamy yy, Ile czasu minęło od podłączenia yy, Godzinę, nie wiem, 20 Godzinę 20 No i mamy temperaturę na czujniku 99,9. Cztery. Cztery. I 4 No zaraz musimy kończyć, bo też mi się baterie No i znaczy, że działa. I jest sprawny. Aha i przypomnij yy, czym on jest pokryty? Tlenkiem miedzi. Tlenkiem miedzi. I pomalowany zwykłą farbą... Znaczy z taki wymieszany. Wymieszany z... Bezbarwny. Lakierem bezbarwny. No dobra, to kończymy ujęcie.